Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie w 57. dniu vlogu na moim kanale. No i się zastanawiacie, dlaczego znów dzisiaj filmów nie było. A to z tego powodu, że oczywiście mi się nie chce, bo po prostu mi się dzisiaj nie chciało nagrywać i miałem jakoś weny, że tak to powiem. Po prostu mi się nie chciało nagrywać. Ale wrzucę tego nie vloga, żeby zapaść ten dzień. No jest godzina 18:43. Wiem, że późno go wrzucam, ale wcześniej już tak też nie miałem weny wrzucić. No ale dobra, no. Myślę, że to tyle, co chciałem powiedzieć. No w sumie to tylko to chciałem powiedzieć, nie? Nie jakieś tam inne rzeczy. Mogę wam powiedzieć, co jutro się jeszcze ewentualnie pojawi. A więc postaram się, żeby jutro się pojawiło, żeby się jutro teoretycznie pojawił Minecraft, tak? Więc no, to tyle. Żegnam się i pa pa.